Dzień dobry w kolejnym filmie. Moi obserwatorzy, od razu Wam powiem, że jesteście mega czujni i trochę mnie rozgryźliście. Ostatnio dostałam kilka komentarzy i może z dwie, trzy wiadomości prywatne. Ania, dlaczego nie pokazujesz domu z zewnątrz? Wcześniej jak nagrywałaś na budowie, czy po prostu jak jechałaś na budowę, to było widać dom z daleka, a teraz tego nie ma, albo w środku, albo jakieś bliskie kadry. I słuchajcie, robiłam to celowo, ponieważ prace tutaj związane z elewacją rozpoczęły się u nas jesienią. Mamy wiosnę, wiadomo jaka jest jesień, płatała nam trochę pogoda figle, dużo rzeczy trzeba było przesuwać w czasie, ale jednak też elewację wybraliśmy piękną i wymagającą, dlatego czekałam na taki efekt wow i właśnie teraz pokażę Wam, jak to wygląda. Tak jak widzicie, cała nasza elewacja wykonana jest z płytki klinkierowej z firmy Roben. Jest to płytka o kolorze antracytowym, dokładnie antracyt cieniowany. Jak dla mnie efekt jest wow. My chcieliśmy razem, akurat w tym się zgadzaliśmy, chociaż nie zawsze się zgadzamy idealnie, ale chcieliśmy mieć dom, który będzie przypominał stodołę i według mnie wyszło naprawdę super. Jeszcze trwają prace przy elewacji, pokażę Wam zaraz z bliska. O, przyjechał pan, który robi u nas łazienki. Pokażę Wam z bliska, co jeszcze jest do zrobienia. I zgubiłam <laughs> wątek, jak zobaczyłam pana Mirka. Już wiem, co chciałam powiedzieć, ale po prostu rozproszyłam się, że jest to model Sydney. Jeżeli chodzi o sam montaż płytki, to ekipa nie narzekała. Naprawdę szło im to sprawnie, ponieważ tutaj mieliśmy dwa rodzaje płytek. Zaraz Wam pokażę, o co chodzi, ale tutaj mieli sporo pracy, bo ta sama ekipa nam najpierw robiła ocieplenie, co pewnie Wam pokazywałam jesienią, później dawali siatkę, klej i tak dalej. To wszystko trochę trwało. No, ale jest. I zobaczcie, tutaj na narożnikach mamy specjalny rodzaj płytek, czy specjalny, to są po prostu płytki narożnikowe. Dzięki temu tutaj fachowcy nie musieli nic docinać i to przyspieszyło im pracę. A tutaj stoi kopareczka, ponieważ tato pomaga nam, naprawdę bardzo dużo nam tutaj pomaga, wyrównuje nam teren. Mieliśmy sporo ziemi, która została wykopana przed wylewaniem płyty domu. No i teraz to tutaj ładnie nam wszędzie rozprowadza, żeby było równo, bo to, co widzicie, tu, że tak widać styrodur, to właśnie na taką wysokość mniej więcej musimy sobie uzupełnić grunt. Tutaj do dołu już płytki nie przyjdą, ale właśnie mówię, że elewacja jeszcze jest niewykończona, ponieważ zobaczcie, teraz fachowcy jeszcze dokładają ostatnie dwa rzędy płytek Tu akurat na dole przy tych dwóch rzędach nie ma fugi, więc z daleka może to się troszeczkę różnić. Z bliska zresztą <laughs> widać dokładnie, o co chodzi. Ale poza tymi dwoma rzędami można powiedzieć, że elewacja jest skończona. Wcześniej była tu trawa i sobie śmigałam w adidaskach, teraz to znacznie bardziej kalosze by się sprawdziły. Tak nasz domek wygląda od tyłu i tutaj mamy górne okno z sypialni i mega widok na pola. Balustrady mamy już zamówione, będą szklane balustrady i myślę, że one też dopełnią tutaj taką kropkę nad i zrobią. A te białe plamy na elewacji to po prostu brakuje tam jeszcze płytek. Czekamy na pana elektryka, który musi zrobić tam, dokończyć po prostu okablowanie, nie wiem jak to powiedzieć, wykończyć, jakieś puszki pozakładać. Tam mają być kontakty, jak będziemy sobie siedzieć na balkonie, żeby sobie, nie wiem, podłączyć radyjko czy ładowarkę i dlatego na razie tak to zostało. A tu jest ta ziemia, o której wspominałam. Mi się bardzo podobała ta góra tutaj i chciałam ją zostawić, no ale jednak widzicie, jak dużo gruntu trzeba uzupełnić, więc po prostu szkoda, żeby mając tyle ziemi, nie wiem, kupić nową. Jestem teraz w środku w domu i kominek też mamy obłożony właśnie cegiełką, płytką klinkierową. To jest ta sama płytka, która na zewnątrz. Chcieliśmy tak nawiązać do tego. Dzisiaj pogoda jest taka, jak widać. Trochę mokro, padało, ale nie narzekamy. Cieszymy się podwójnie. Mój mąż rolnik się cieszy, a ja się cieszę, że zaraz zabiorę go na zakupy i kupimy tutaj płytki. Właśnie idę z metrówką, będę mierzyć i słuchajcie, tak sobie buty wybrudziłam z tej ziemi, jak tutaj chodziłam, a popadał deszcz, że wybrałam się teraz na boso, żeby nie brudzić w domu. Nie mogłam tego wytrzeć o trawę, nie dało się. Ej, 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 złapałam cię na gorącym uczynku u mamy. Co ty tu podjadasz?
Co?
Co ty tu podjadasz? Pokaż to.
Ania!
Pokaż, pokaż tu.
Nic nie mam, to nie moje.
Czekoladka.
To niosę dla kogoś.
O, chyba dla Arlo. Jak przekupić rolnika, żeby pojechał na zakupy? Po pierwsze, pogoda. Pada deszcz, nie będziesz nic robił, kochanie. Po drugie, właśnie, może ładnie mówić. Po trzecie, będę kierować. Możesz sobie coś porobić na telefonie albo na tablecie po drodze, popracować.
Ja o tym myślałem właśnie.
A po czwarte, nie wiem. Ja już zmierzyłam balkony. Wszystko już mamy. Tylko jechać. Tam będzie mały wybór, bo to zewnętrzne. Jedziemy?
Nie mam dużo do powiedzenia.
Jedziemy?
Mhm.
<laughs> To buziaczek.
No i słuchajcie, udało się.
Po co te czekolady tam ktoś stawia? Po co je kupywa?
To nie ja. U nas w domu naprawdę mam taką metodę, że jak nie kupuję, to jest święty spokój, bo nikt nie je.
Po co?
Jak kupię, czyścimy do zera słodkości. Patrzcie, patrzcie, poziomeczki już są. W sumie to nie pierwsze, już chyba po dwie zjedli. Zapraszam, Grzesiu, zapraszam, ja kieruję. A było tak pięknie. Przyjechaliśmy do Legnicy. Okazuje się, że w bagażniku mamy łóżeczko turystyczne Liwci, z tyłu dwa foteliki i 35 metrów kwadratowych płytek do zabrania.
Okazuje się. Okazało się niespodziewanie. Nikt się tego nie spodziewał.
Co byś wybrał?
Takie?
Ja bym wybrała te.
A co, takie szare mają być?
Mamy problem, bo mój mąż ma inny typ niż ja. I teraz co, zagrajmy sobie w kamień, papier, nożyce. Dawaj, taki będzie wybór. <laughs>
Ja nie mam innego typu. Aha, mam.
Ja jeszcze o tym myślę, że to byłoby...
Ja to w ogóle bym coś, nie wiem, dał. Na przykład na te.
Które?
No to, no to.
Nie, to nie jest takie gdzie na balkon, to do łazienki bardziej.
No i widzisz, i widzisz, i widzisz. I po co mam się odzywać?
Okazuje się, że skorzystamy sobie z transportu tutaj za 170 zł, tam do 40 km. Więc jakbym przyjechała sama, to byłoby na moim. A teraz muszę <laughs> jakoś się przekonać. Płytki do nas przyjadą, a Grzesiek, pokaż, co kupiłeś. Wyczaił taki namiot.
Kupiłem kartonu za 6 dych.
<laughs> Za 6 dych taki namiot dla dzieci. Pokaż to z bliska, bo ja nie mam jak się ruszyć. But mnie obciera. Bliżej, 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 bliżej. Ale będzie radocha. <laughs> Będziesz składał.
Kawałek kartonu najlepiej, co nie?
Tak.
Można by było z tego, co do nas przychodzi do domu. Z paczek porobić.
Porobić. No, ale to już więcej czasu.
To lepiej wygląda.
Zaraz się okaże, że jeszcze to nie wejdzie, ale jest, siedzi. Grzesiu poszedł zapłacić za płytki, które kupiliśmy. Wracamy do domu. Ja mam dzisiaj logopedę z Jankiem i nie wiem, czy jeszcze Liwi nie będę musiała zabrać, bo babci nie ma. A Grzesiek, no właśnie, pogoda ma się poprawić, więc pewnie wyjedzie w pole, ale to jeszcze jest do dogadania, jak się podzielimy. Zrobiłam szybki obiad. Jasiu, co było na obiadek dzisiaj?
Kotlety, ziemniaki.
Kotlety mielone. Jasiu został drapnięty przez Liwię na buźce i ma taką mocną rankę. Oj, ta Liwia, jak kocica po prostu. My pędzimy do logopedy, chodzimy do logopedy od roku. Chyba w czerwcu jest rok. I powiem Wam, że przez ten rok to mega poprawa. Zostały nam już rok, zostały nam tak naprawdę, zostało nam kilka liter do doszlifowania i mamy to. Przyjechaliśmy do Bolesławca, a tutaj świeci słoneczko, ładna pogoda.
Czemu ty masz jeszcze zamknięty pas?
A, bo dopiero zaparkowałam, prawda?
Jasiu, iść z tobą na zajęcia, czy nie? Czy idziesz sam?
Sam.
Ja też chcę. Może mnie zaprosisz. Czy wolisz sam?
Polecam.
No dobra. Tak mi już wyrósł ten Janek, że słuchajcie, sam chodzi sobie na zajęcia. Ja go tylko zaprowadzam, odbieram. Jasiu na zajęcia poszedł sam, a ja jestem teraz w sklepie. Wyskoczyłam sobie tutaj obok, mam 45 minut jeszcze. No i sobie mierzę. Przez ten czas zdążyłam podskoczyć do jednego sklepu i kupić sobie klapki. Dla dzieciaków pozamawiałam buty przez internet, więc jeszcze się wstrzymam z jakimiś kolejnymi zakupami.